Ale blisko. Co idziemy robić?
Topić Marzannę.
Dobrze, spoko. Żeby wygnać złą zimę, tak?
Tak jest!
No, tu widzimy Marzannę. Bardzo ładna Marzanna. Mariusz, podoba ci się?
Ładna, kochana.
Nie, buzi chyba nie. No dobra, to...
Ja do swojego, do kuchni. Kto nie idzie, kto nie idzie, to...
To weź od Izy.
Dobra, a ona, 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 cóż biedna robić ma? Nad gapą pochylona. Nad gapą pochylona.
Jesteśmy z Karczemki. Niewielki. No docieramy powolutku. Tak, dotarmy.
Grzesio, zapraszamy.
Ale poczekaj, Lechu, poczekaj.
Lechu, poczekaj.
Poczekaj, bo wszyscy muszą.
Chodźcie, chodźcie tu bliżej.
Gwiazdor.
Ale czysta.
To czysta, tam brudna.
Trzymaj.
Chodźcie bliżej.
Stań przy Marzannie.
Bliżej, bliżej do Marzanny. Dobrze, dobrze, do Marzanny tu zapraszam wszystkich. Zaraz będziemy topić.
Dawaj go.
Chodźcie tu bliżej. Leszek, pokaż tą Marzannę. Dobra.
My dzisiaj w warsztacie marzankę robimy, bo dość już mamy tej mroźnej zimy. I choć lubimy łyżwy i sanki, to dosyć mamy tej koleżanki. Marzanko, znikaj ustąp wiośnie, wtedy się robi ciepło radośnie. Zabierz ze sobą smutne bałwanki, śniegu ogromne zaspy i sanki. Odpocznij sobie gdzieś w mroźnej krainie, poczytaj troszeczkę to czas ci minie, a gdy kolejne pory roku pożegnamy znowu nas cię zapraszamy.
Idź zimo wredna, idź zło zimo, nie chcemy cię tu widzieć!
Idź zimo, precz, wąt, idź zła zimo! Wredna zimo, idź! Wiosna! Cieplej się wieje, wiatr, wiosna, jak kle, kle, boczku, kle, kle, udział na stodole, łąka ci szykuje, łąka ci szykuje, żabki na śniadanie, łąka ci szykuje, łąka ci szykuje, żabki na śniadanie, kle, kle, boczku, kle, kle, udział na stodole, chłopcy ci zrobili, chłopcy ci zrobili. Zadanie
Żeby się nie zapaliło, kurde.
chłopcy ci zrobili, chłopcy ci zrobili.
Co, ej?
Jest.
Leci!
Zima głupia jest.
Ja się nie śmieję.
Wiosnę lubię, wiosnę.
Pół litra! Dobrze wyszliśmy? Idziemy z powrotem. Tak. Komu dać ten
Jedna pożegnana. Posła głupia zima. Posła głupia zima, posła.
No bo...
Żegnaj wam rzadko, ale ja zasłużony.